Cie o pro nicz, pro temряwą, jaku Jezus Chrystus, jaki jest światłem. Nicz może być symbolem gricha, może być symbolem jakiegoś strachu, jakiejś trudności temriawa, w jakiej, w jakiej niczego nie wydną, w jakiej nie ma światła. Nicz może być symbolem różnych trudności, ale także w Biblii nicz jest symbolem Di Boga wyprobowań to w nocy boch wywiw Izrael z Egiptu to w nocy z ranku tak Chrystus powstaje z martwych gdzieś, gdzieś w nocy nie znają kiedy noc własne też jest symbolem jakiej jakiej parę mohy Boga w naszym w naszą życiu z naszą ciemrawością z z, temriwo, z tym, co jakoś nas ubywaje, zabiera nam życia. Тому z zнімаю to wideo własne w nocy, щоб pokazać ten symbol, może też jaki pokazuje czasem stan naszej duszy, naszego życia, że zdaje się, że jest ciemno, że jest ta noc, w której niczego nie baczysz, w której takie różne spokusy, a, a nie widno Boga. Bóg może перемогти Kożnu temry, każdą kożnu nic, której znajdujesz się, bo on e, lubi tebe. Bóg e, je włodarzem takoż tej pory e, nocy, jaka chocze może z czasem własne nas e, peremachaty, ale to win peremachaje. Win win własne powstaje z martwych, z martwych i chce także, czop i my e, żyły razem, razem z nim. Do mu e, z nim żadna nic nie będzie temna. Бо він є світлом, яке перемагає темряву, він є світлом, яке перемагає кожну темряву нашого серця.